Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie Państwa w filmie numer trzy dotyczącym przedmiotu podstawy geodezji. W dniu dzisiejszym skupimy się na wykonywaniu obliczeń, a konkretnie na obliczeniach dotyczących azymutu. Na pewno wykorzystacie Państwo te obliczenia w zadaniu numer cztery, które za chwilę przed Państwem i które będzie dotyczyło pomiaru tachimetrycznego. Jeżeli pomiar tachimetryczny, to znany już Państwu instrument, chociażby z zadania z pomiarem i obliczeniem kąta poziomego i pionowego, czyli tachimetr elektroniczny, który dzisiaj mam również ze sobą. Taki tachimetr elektroniczny będziemy ustawiali, czyli centrowali i poziomowali nad punktem o znanych współrzędnych. Tym punktem o znanych współrzędnych może być punkt osnowy, bądź też na przykład e, punkt szczegół sytuacyjny pierwszej grupy dokładnościowej, w każdym razie o znanych nam współrzędnych. W celu nawiązania się wybierzemy drugi punkt, również o znanych współrzędnych. I tutaj dzisiaj mam ze sobą tyczkę geodezyjną. Przyjmijmy, że również punkt, nad którym jest ona ustawiona, jest punktem o znanych współrzędnych. I oba te punkty, stanowisko i nawiązanie, tworzą linię. Linię zaczynającą się przykładowo w punkcie A, kończącą w punkcie B. Na podstawie tych dwóch współrzędnych, wartości tych współrzędnych punktów, będziemy w stanie obliczyć azymut naszej linii, stanowisko nawiązanie, a na podstawie tego zorientować kątowo cały nasz pomiar, wszystkie obserwacje, które wykonamy za pomocą tego instrumentu i odpowiednio dopasować do sytuacji już istniejącej, czyli na przykład wpasować ten nasz pomiar na mapę, którą pobierzemy z Ośrodka Dokumentacji Geodezyjno-Kartograficznej, na przykład w układzie aktualnie obowiązującym w Polsce współrzędnych prostokątnych płaskich P L dwa tysiące z odpowiednią strefą, akurat w Poznaniu byłaby to strefa szósta. Żeby w takim razie wpasować nasz pomiar w układ współrzędnych, czy to obowiązujących państwowych, czy w układ lokalny, a następnie opracować mapę, produkt finalny naszych działań, która każda jest zorientowana do północy, musimy obliczyć właśnie ten azymut pomiędzy kierunkiem północy a kierunkiem na dany punkt przez nas obserwowany. Zabieramy się zatem do działania. Mam tutaj już pomocniczo narysowany na tablicy układ współrzędnych prostokątnych płaskich geodezyjny. Zauważamy zatem, że jest on nieco inaczej zorientowany, te osie są inaczej zorientowane niż osie układu matematycznego, ponieważ oś pionowa to oś x-ów, oś y-owa pozioma jest skierowana w kierunku prawym.
Mamy zaznaczone dwa punkty, punkt A o współrzędnej sześćdziesiąt siedemdziesiąt i punkt B o współrzędnej sto trzydzieści sto pięćdziesiąt. Na podstawie współrzędnych tych dwóch punktów będziemy chcieli obliczyć azymut linii A B. Musimy pamiętać o tym, że jesteśmy zorientowani w układzie współrzędnych i ten układ współrzędnych ma cztery ćwiartki. W każdej ćwiartce układu współrzędnych te współrzędne będą miały różne wartości, to znaczy wartości dodatnie bądź wartości ujemne. I z tym będzie się oczywiście wiązało to, w jaki sposób przeprowadzimy finalne obliczenie naszego azymutu, ponieważ, jak już wcześniej wspominaliśmy, podczas chociażby obliczania wartości kątów poziomych czy pionowych, każdy ten nasz kąt powinien być dodatni, jego wartość powinna być dodatnia z zakresu od zera do trzystu stopni, trzystu sześćdziesięciu stopni, przepraszam, bądź też od zera do czterystu gradów, jeżeli mówimy o jednostkach geodezyjnych. Ponadto będziemy poruszali się zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Będzie to miało zatem istotne znaczenie w przypadku sytuacji, kiedy liczymy azymut linii A B, a kiedy azymut linii B A, czyli azymut odwrotny. Możemy sobie tutaj wrysować wstępnie taką pionową linię, która będzie nam wskazywała kierunek północny i zaznaczyć kąt, który będziemy chcieli konkretnie obliczyć, czyli ten azymut pomiędzy kierunkiem północy a kierunkiem na dany punkt, czyli na kierunek, na, na punkt B. Gdybyśmy chcieli obliczyć azymut odwrotny, czyli azymut linii B A, to również możemy sobie tą linię tutaj wrysować, wskazującą nam północ. I teraz zgodnie z ruchem wskazówek zegara azymut linii B A to będzie dokładnie ten kąt, czyli to będzie azymut odwrotny do azymutu A B. Ale akurat w tej sytuacji będziemy zajmowali się azymutem linii A B, w związku z czym zostajemy tylko przy tej wersji, gdzie mamy punkty A i B. Startujemy z punktu A w kierunku punktu B. Obliczamy zatem zgodnie ze wzorem kąt kierunkowy na podstawie różnicy współrzędnych punktów A i B jako arcus tangens delta Y przez delta X. Dlaczego wartość bezwzględna? Może od tego zacznę. Dlatego, że tak jak już wcześniej się uczyliśmy, chociażby przy okazji obliczania wartości kątów poziomych i pionowych, wszystkie te nasze kąty powinny znajdować, powinny leżeć w przedziale od zera do trzystu sześćdziesięciu stopni, bądź też od zera do czterystu gradów, jeżeli mówimy o współrzędnych geodezyjnych wyrażonych w jednostkach geodezyjnych.
Jeżeli zaś chodzi o sytuację tą, którą mamy tutaj, arcus tangens, czyli tangens do minus pierwszej, odwrotność funkcji tangens. Dlaczego odwrotność? Dlatego, że jak liczyliśmy na przykład na matematyce wartości sinusów, kosinusów, tangensów i kotangensów w dalszej kolejności, to mieliśmy zawsze jakiś kąt. trzydzieści, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, dwieście trzydzieści i tak dalej. To była wartość kąta. Na podstawie tego liczyliśmy funkcję trygonometryczną, wartość tej funkcji dla konkretnej wartości kąta. Tutaj chcemy to zrobić w drugą stronę. Mamy podane współrzędne dwóch punktów i na podstawie współrzędnych tych dwóch punktów chcemy wyliczyć, jaka będzie wartość konkretnego azymutu pomiędzy dwiema liniami, pomiędzy kierunkiem północy a kierunkiem nadany tutaj przez nas wyliczany punkt, w tym przypadku punkt B. Liczymy zatem kąt kierunkowy phi. Zgodnie z tym, co jest tutaj napisane na tablicy, będzie to arcus tangens. Teraz różnica y, czyli sto pięćdziesiąt minus siedemdziesiąt, dzielone przez różnicę x-ów, czyli sto trzydzieści minus sześćdziesiąt. Będzie to zatem arcus tangens osiemdziesiąt przez siedemdziesiąt. Ja sobie to y, szybko obliczę w kalkulatorze. Y, wciskam właśnie funkcję tangens do minus pierwszej i wpisuję osiemdziesiąt dzielone przez siedemdziesiąt, co daje pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia trzy, siedemdziesiąt dziewięć grada. To jest wartość kąta kierunkowego, wartość kąta phi. Natomiast y, czy to już jest wartość naszego azymutu? Tego nie wiem. To jestem w stanie określić na podstawie zbadania różnicy znaków delty y i delty x i odpowiednio umiejscowienia tej delty w którejś z czterech ćwiartek układu współrzędnych. E, zatem sprawdzamy. Różnica y dodatnia, różnica x-ów również dodatnia. Dwa razy plus, obie współrzędne, obie różnice współrzędnych są na plusie, w związku z czym z pewnością będzie to ćwiartka pierwsza, delta x, delta y większe od zera. Sprawa jest prosta, azymut równy jest kątowi phi. W związku z czym możemy napisać, że azymut linii A B jest równy pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia trzy, siedemdziesiąt dziewięć grada. Tak na szybko, jak sprawdzić, czy ta wartość jest poprawna? Spójrzcie Państwo na ten układ współrzędnych tutaj narysowany również obok. W pierwszej ćwiartce układu współrzędnych wartości azymutu, już tego finalnego obliczonego przez nas, powinna kształtować się w zakresie od zera do stu gradów. Wartość naszego azymutu to pięćdziesiąt cztery grady dwadzieścia trzy siedemdziesiąt dziewięć. Wygląda poprawnie. W drugiej ćwiartce układu współrzędnych delta y mniejsza od zera, delta x większa od zera, wzór na azymut dwieście gradów minus ten nasz kąt kierunkowy wyliczony phi. Trzecia ćwiartka układu współrzędnych, delta x i delta y obie mniejsze od zera, azymut dwieście plus phi i ten azymut, jego wartość powinna kształtować się z zakresu od dwustu do trzystu gradów. Jeżeli chodzi o ostatnią czwartą ćwiartkę układu współrzędnych, czterysta minus phi i mamy nasz kąt, nasz azymut. On powinien z kolei e, znajdować się w przedziale od trzystu do czterystu gradów. E, Jeżeli chodzi o to, e, co dotyczyło tej części, to, to jest to wszystko. Za chwilę jeszcze wyliczymy sobie, kontrolnie sprawdzimy, czy rachunkowo, czy ten wyliczony przez nas azymut jest poprawny i to będzie całość zadania. Przystępujemy zatem do obliczenia kontrolnego wartości naszego azymutu. Zgodnie ze wzorem, który mamy tutaj napisany, tangens wyliczonego przez nas azymutu plus pięćdziesiąt gradów będzie równał się delta x plus delta y podzielone przez delta x minus delta y. Te delty x i delty y to oczywiście odnosimy cały czas do tego naszego pierwszego e, przypadku, w związku z czym wynotowałam sobie tutaj delta x i delta y, żeby łatwiej mi było już to podstawiać. E, Zatem działamy. Potraktujemy licznik, czyli to, co jest tutaj, potraktujemy jako delta y, a mianownik jako delta x i obliczymy sobie standardowo azymut na podstawie tych dwóch wartości delt. W związku z czym delta x, czyli siedemdziesiąt plus delta y osiemdziesiąt łamane przez delta x siedemdziesiąt minus osiemdziesiąt. To wszystko oczywiście arcus tangens. I przy okazji zbadajmy sobie od razu znaki. siedemdziesiąt plus osiemdziesiąt to jest sto pięćdziesiąt i to będzie na pewno dodatnia wartość. Natomiast siedemdziesiąt minus osiemdziesiąt yy, da nam wartość minus dziesięć, czyli różnica x-ów będzie na minusie.
Spójrzmy sobie od razu, która to będzie ćwiartka układów współrzędnych. Różnica x-ów jest na minusie. Szukamy, gdzie różnica x-ów jest na minusie. Druga bądź trzecia ćwiartka układów współrzędnych i jednocześnie różnica y jest na plusie. Różnica y na plusie tutaj. Jesteśmy w drugiej ćwiartce układów współrzędnych. Wyliczany przez nas azymut kontrolny powinien być z przedziału od stu do dwustu gradów. Powinien on jednocześnie wyjść nam jako wartość obliczona ze wzoru dwieście minus phi, a phi to jest właśnie ten tutaj przez nas liczony kąt. Przejdźmy zatem do wyliczenia wartości tej tutaj funkcji. Jest to dziewięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, dwadzieścia jeden. Musimy pamiętać, że znajdujemy się w drugiej ćwiartce układów współrzędnych, więc to nie jest azymut, to jest dopiero wartość phi. Aby obliczyć azymut, skorzystamy zatem ze wzoru na azymut w drugiej ćwiartce układów współrzędnych i ten azymut wynosi dwieście minus phi, a zatem u nas będzie on wynosił dwieście minus dziewięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, dwadzieścia jeden, co będzie się równało sto cztery, trzydzieści, yy, przepraszam, dwadzieścia trzy, siedemdziesiąt dziewięć. E, czy to jest wartość naszego azymutu początkowego? Nie. E, natomiast nie powinna też ona się równać naszemu azymutowi, ponieważ zgodnie z tym, co zapisaliśmy po stronie lewej, azymut plus pięćdziesiąt to powinno być to. Jeżeli od tej wartości sto cztery, dwadzieścia trzy, siedemdziesiąt dziewięć odejmiemy wartość pięćdziesięciu gradów, to wówczas otrzymamy pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia trzy, siedemdziesiąt dziewięć, czyli dokładnie wartość naszego azymutu, który obliczyliśmy w pierwszym kroku. Jak widać, wartość jest ta sama, w związku z czym wszystkie obliczenia zostały wykonane poprawnie od samego początku do końca. Takich rezultatów życzę również dla Państwa. Mam nadzieję, że wszystkie wyliczenia, które będziecie Państwo wykonywać, będą tylko i wyłącznie zawsze poprawne. Dziękuję zatem za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że on będzie dla Państwa pomocny. Jak również oczywiście pozostaję do Państwa dyspozycji w razie jakichkolwiek problemów. Zapraszam do kontaktu mailowego czy też na konsultacje. Serdecznie dziękuję. Do zobaczenia.